Nie ma jakiejś na live. Mm.
I co, przestrzegają ludzie? Wy się spytaj Pacia, czy mnie wyciszył.
Dopiero te. Pacio, wyciszyłeś y, Ryszarda? Trąbkę?
Tak.
On wyciszył cię.
Ale co ja źle niby powiedziałem?
Nie ma matsu.
Co on źle takiego złego powiedział? Kuźwa! Skoczyłem.
<laughs> Ten co... Gorzej, gorzej jeszcze mówi i kurde go nie mutuje.
No, Pacio mnie lubi, no nie Pacio?
A, no tak, bo... Dobra, bym powiedział coś, ale byś się tak obraził, że...
No powiedz, no powiedz.
Drugi Wojtas i Karol.
Co?
Drugi Wojtas i Karol się znalazł.
O ty kutafonie! Wiesz co, musiałem, Pacio, bo on takie słowa na nas mówi, że to powiedział, że powiedział, że my jesteśmy tacy jak Karol i Wojtek.
Ej, Paweł. To go kiknij z imprezy. No to kiknij go z imprezy.
Nie chce mi się. Mm, muszę tam przeskoczyć.
Ale co ci się nie chce?
Kiknąć cię z imprezy.
A co sobie wywalaj, kurde.
Przecież żartuję, czego wyzywasz?
Ale ja tylko powiedziałem, żebyś się wy wywalał.
A ja usłyszałem spierdalaj.
No kurde!
Czekaj, <laughs> posłuchaj.
Rien à signaler du côté du dortoir.
Le parc est habitable.
Jezu!
Vous avez creusé près de la salle capitulaire.
Oui, madame. On a aussi tout retourné côté nord-ouest.
Tak, Pacio, no nie, nikogo nie ma na twoim live'ie, to, to z kim ty chcesz gadać?
Il va nous falloir une journée pour y aller.
No i co z tego, ale chcę mieć family friendly kanał.
Właśnie X D.
En attendant, commencez quand même à creuser.
J'envoie une équipe sur place, immédiatement.
Très bien. Rafe, quelque chose ressort des manuscrits.
Zrobiłem sobie zupkę chińską i tak długo jej nie jadłem, że się sam, sam makaron został.
Fais-moi courant.
E.
Aha, wiem.
Woda wyparowała.
Nie, wsiąknęła w klucz.
Vous savez quoi? Ils ont trouvé une dépendance chaussures cathédrale.
Bo jak parę dni deszczu nie ma, no to czego się dziwić?
<laughs>
Vous l'avez vu?
Non. Pourquoi?
Trochę gorąco musi być.
Parce qu'après le passage de Jason, il n'y avait vraiment plus grand-chose à en tirer.
dwadzieścia cztery. Wiem!
T'as-tu la main un peu lourde sur la dynamite?
On aurait dit un troupeau d'éléphants dans un magasin de porcelaine.
Mais ils ont été plus efficaces en disant que plus
Ale ja nie chciałem śmietany.
Plus efficace.
No i nie chciałem, bo ja nie lubię.
Ty, znalazłem tą babę, co nas tak pobija, Rusek.
Ok.
Co?
Merci.
Hmm.
A, tom, tom, w miarę.
Quand il va être consulté avant de prendre les mesures qui s'imposent.
Nadinę jakąś.
Peut-être plutôt d'attendre que j'ai fini d'examiner les ruines avant de faire quoi que ce soit d'autre.
Ta. Ujmę.
Non, pas question qu'on se contente d'attendre les bras croisés.
Avec tout le respect que je vous dois, je pense avoir plus d'expérience que vous dans ce domaine.
Ej, ktoś jest na live'ie Pacia?
On a essayé votre méthode.
Chyba nie.
No właśnie.
C'est faux. Vous faites tout ce que vous pouvez pour faire disparaître cet endroit.
Non!
O, chuj, bym prawie spadł.
Moi, je voulais voler cette croix bien avant.
Mon cher, celle où vous m'avez empêché de venir avec mes hommes pour parer à toute éventualité.
Nie, nie chcę spać.
C'était le moyen le moins risqué de récupérer cette croix.
Mais au lieu de suivre mon instinct, je vous ai écouté. Maintenant, on a des adversaires.
Mais je pensais pas qu'il se pointerait là.
Zaraz tego pobiję.
Au contraire, vous vouliez qu'ils viennent.
Pourquoi?
Nie miałaś to zrobić.
Qu'est-ce qui vous fait dire ça au juste?
Est-ce que vous pensez avoir besoin de lui?
Bo go potrzebuję!
Et c'est peut-être le cas. Quoi qu'il en soit, je vais pas rester à attendre plus longtemps.
O...
Si le trésor est là, il faut qu'on le trouve.
Ale ona ma plecak. Paweł, doładowywujesz sobie fodolce?
Nie wiem. Może. <clears throat>
Nie!
I byś kupił Travisa Scotta.
To ze mnie debil.
No.
O ty debilu.
A wiesz co? Ja chcę, żebyś ty miał jak najlepiej. To jak sobie doładowujesz, to kup sobie ten zestaw za dwa tysiące pięćset.
Co, nie chcesz kilofu?
Nie, wolę, żebyś ty miał coś.
Hmm. Okej.
Znaczy, ten kilof jest zarąbisty. Nawet zarąb, zarąb, zarąbisty. Tylko na grasz w Fortnite'a?
A się nie... A. No i co ja mam tu zrobić takiego ciekawego?
Nie ma kreatywa znowu.
Umrzeć.
No bo zaraz będzie ten.
Który?
Zobacz.
Powiedz Paciowi, że jest gruba
Mm, dzisiaj jest...
Pacio, Rusek mówi, że jesteś gruby.
i pijak.
I pijak.
Powiedział Patyczek.
Powiedział patyczak.
Jak to jest jego stary? siedemnastej, o siedemnastej, a nie o czternastej.
Tak, powiedział.
Jak twój stary.
O ty, po starych już ciśnie?
O, ty po starych już ciśnie?
No, jak zaczął, no to trzeba jakąś kontrę dać. Jak to się, jak to się mówi, psowi trzeba skrócić
Jak zaczął, to trzeba jakąś kontrę dać.
Tak.
smycz. <laughs>
Jak to się mówi, psowi trzeba skrócić smycz.
Co?
Jak to się mówi, psowi trzeba zacisnąć kaganiec i skrócić smycz.
Tylko że tym psem jest Pacio.
Tylko że tym psem jest Pacio. Mhm. Czemu ja za was gadam?
Ej, dlaczego jest ten?
Bo Pacio się obraził i nie wyciszył.
Rusek powiedział, że jesteś pojebanym pojebem. Wiem, że to się nie rymuje, ale...
Dobra, on jest w patologii.
Ty jesteś z patologii, Rusek.
Ale ty jesteś kłamca.
Ale ty jesteś kłamca.
Paweł.
Paweł.
No nie.
Patryczek, jedz to, jedz to.
Ja pierdzielę, ale upośledzona gra.
Ja pierdzielę, ale upośledzony jest Pacio. On tak powiedział.
Ta, na pewno.
Powiedział Rusek.
Powiedział Rusek.
Dobra, Paweł, ty się bawisz w pacie.
No teraz mi to ulany dzieciaku mów.
Dobra, Paweł. Ulany dzieciaku mów.
Jakbyś nie wiedział, to Paweł sobie wymyślał, jak ty.
Nieprawda.
Ta, ale ty... Dobra, hipokrytą jesteś kompletnym.
No jakim hipokrytą? Ty w ogóle od starego ty nas wziąłeś, czy co? Czy ze średniowiecza? Bo nie rozumiem cię nieraz.
Eee,
Kto by, a zresztą kto by cię rozumiał? Hipokryto!
ale
Paweł, ile masz hajsu?
na, nawet Paweł, nawet
Na koncie?
Nie, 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 nie.
Paweł nie wie, co to znaczy hipokryta, wie.
Ogólnie.
Jedna osoba na live'ie. Witam. Zostaw łapeczkę w górę.
Bo Epic Games, siema.
Siema. Nie, od Epic Games to była na samym początku. A, nikogo nie było od samego początku.
Cet endroit n'était
Do mnie jakoś bot z Epica to nie przychodzi.
Szymek ma live'a. Ej, Szymek ma live'a.
No i co z tego?
Ej, o jest.
Tout s'est écroulé dans la Seine. Non, c'est presque pas de nouveau test. Savoir comment on va faire pour passer de l'autre côté.
<sighs> Ma live'a, to może się z nim pogram. Jak ma live'a. Aha. Siema bocie z Epica. Ale zobacz opis. Czy da się wejść na te kanały? Dwie osoby na live'ie.
Nie da się.
Ale w opis.
No weszłem.
I co?
Zasady live y, family.
Chłopie, ja czytać, ja pisać nie umiem.
To, to się tak, to się tak nie pisze.
A ja tak piszę.
Friendly.
Fendi, Fendi. No.
Aha.
Co ja mam tu zrobić, ludzie?
Family friendly. Zostawcie łapkę w górę.
Siema, Bambi Klama.
Co napisał Friendly?
<laughs> Paweł.
Nie ja.
Już patrzę, YouTube. Nie na moim kanale. Dobra, czekaj, bo mam na rękę.
Rentę masz? Nie wiedziałem, że w tym wieku można mieć rentę. No Bambi Klama, ty już taki z polskiego to nie bądź dobry. Musiałem to na P S-ie pisać. Się zmęczyłem. Się przepociłem.
Mogłeś, mogłeś to pisać przecież na tym.
No ale bym musiał y, odłączyć ładowarkę, podłączyć podłączyć klawę.
Nie. Mogłeś po prostu... A.
No, jest, no i co jest? Dobra. Pacio, wiesz co robię?
Wycofałem.
Sam się prosiłeś. Przykro mi.
Wycofałem. Chciałem to na ten.
Mm. Pacio już nie ma moda.
Mm.
Tysiąc dwie. Masz moderatora, ale tymczasowo wycisz użytkownika. Ale masz wyciszenie. Dobra, jestem.
Ça commence à être spectaculaire.
<clears throat>
Non mais sérieusement, quel est l'intérêt
Czy wiesz, czego ja ci nie wysłał na live'ie?
de créer des
No. Kutasa.
Jaka?
Oh. Je m'y ferai jamais.
No nie, to dobra. To jest lepsze niż ruska zdjęcie.
<laughs>
Powiedział, kurde, chłop zbity. A ryj.
Ça va, quelques pierres incrustées au moins.
Oh! Touche pas.
Quoi? Pourquoi?
Ty zrób na arenie wina.
C'est la seule chose qui ait de la valeur dans cette grotte.
Na arenie są zbyt spoceni.
C'est bien,
C'est encore une épreuve.
Ha!
la cupidité.
Ouais. Non, c'est le contraire.
Nie gram aren, aren solo.
Ok.
Czemu?
Nie wiem, nie chcę.
Ça va, ça va se jouer avec les pièces.
Les pièces.
Wolę duo.
T'es sûr de ton coup?
No duo się mi dostanie punktów.
Quasi.
Quasiment, c'est pas tout fait.
No i...
Attends, une seule d'abord.
Ah ouais, j'ai compris.
A ty, Paweł, grasz solo?
Hmm?
Ty grasz solo?
E, no ja gram, ale ja gram w Uncharted'a.
Teraz to tak, wiem.
Nieraz se gram.
Paweł, idziesz na strefy?
Wow.
Kto?
Ty.
Mm-mm.
Tu vois de quoi il s'agit?
Dlaczego?
C'est Madagascar.
Gram w Uncharted'a.
Regarde. Il y a une étoile.
C'est la paix du roi.
Absolument.
Quel sale enfoiré. Il nous fait tourner en bourrique.
De quoi tu parles?
Ce con d'Avery, il nous fait tourner en bourrique. On était censé toucher au but. Alors il est où ce putain de trésor, hein? La paix du roi, c'est bien beau. Mais après, ce sera quoi? Le pôle Nord? Une autre planète? Attends.
Alors que le paradis, c'est destiné aux valeureux seuls. Il recrutait des hommes.
Qu'est-ce que tu racontes?
Avery, il recrutait des hommes.
Pourquoi il aurait recruté des hommes?
Ah, merde.
Messieurs, la discrétion, c'est vraiment pas votre fort. Jetez vos armes. Lentement. J'ai des comptes à régler avec toi.
Il suffit de me balancer par la fenêtre.
Oni cię złapali?
Mhm.
Rafe. Rafe, répondez.
Ej, to baba policjantka.
Je sais, ils sont juste devant moi.
Uwaga, i teraz cenzura będzie taka. Czekaj, czekaj,
A teraz idziemy na jednego. A teraz będziemy wódkę pić do dna. A teraz idziemy na jednego.
T V Z.
A teraz będziemy wódkę pić. I rym cym cym, i hop sasa.
Hop, sasa.
Idziemy przez życie po skokach. I rym cym cym, i hop sasa.
I tym, tym, i hop, sasa.
To życie, a żyje się raz. A teraz idziemy na jednego, no malutka, teraz będziemy wódkę pić do dna.
Idziemy na jednego. A teraz idziemy wódkę pić.
A teraz idziemy na jednego, a teraz będziemy wódkę pić.
A teraz idziemy na jednego. A teraz idziemy wódkę pić do dna. Hej, jak będziesz miał donaty, to ustaw sobie takie za dwa złote.
Revenez à la cathédrale. Et suivez les trains.
<laughs> Idziemy na jednego.
Rien vous promettre.
<laughs>
Czemu nie?
La bête du roi.
No czemu nie?
Oui, mais... Où exactement?
Kiedy mi usunie się ten mód.
On va vous savoir c'est quoi. Et puis, on est cru, on va vous dire comment vous en sortir.
Kurde, znowu zapomniałem na Pawła live'a.
Laissez-moi deviner. Vous deux?
Je peux t'en remettre un riche, mais ça risque de prendre des années.
Désolé pour vous, mais je suis pas venue pour ça. Apportez-moi le crucifix.
C'est pas un crucifix.
Quoi?
Ah, techniquement, ce qu'on appelle un crucifix, c'est une croix. Ouais, bon, c'est pas grave.
No i oczywiście Bambi Klama zostawił łapeczkę w dół.
A teraz idziemy na jednego. A teraz idziemy wódkę pić.
A teraz idziemy wódkę pić do dna. A teraz idziemy na jednego. A teraz idziemy wódkę pić do dna.
Co? Ale ja jem tylko...
Jedz to! Bo nie będziesz miał siły, musisz to jeść.
No właśnie.
<clears throat> Kopca sa! Gdzie mam teraz iść? Chłopie, jak mu skopa zawaliłem, nie wiedziałem, że tak się da w tej grze.
O kurde, no faktycznie.
Chłopie, mam shotguna, teraz zobaczymy tego auto i ma na shotgunie. Dobra, easy teraz z wami.
Czy no faktycznie. A Luczek dobrze mówił,
Ale co?
że nasze odgania auto im dużo robi.
No.
Jak ja na ślepo strzelam i trafiam. Chodź tu, lamusie.
Masz dwie osoby na live'ie. Ninja!
Ninja?
Zobacz na czat. No zobacz.
Siema, ninja. Hello. Była beka jak to prawdziwy ninja, ale nie.
Ta, na pewno chodzi po różnych live'ach, żeby...
Ale dostał heada. Jep. Jep, jep, jep. Chłopcu po angielsku pisze. Zrozumiałem tylko Fortnite. Ale chyba, że też grać w Forta. Ja gram w Forta, mogę zaraz iść. Chyba, że to nie o to chodzi. Jestem kaleką z angielskiego, więc wiesz.
To chodzi o to, czy zagrasz z nim w Fortnite.
Mogę.
Ja nie ma...
Mhm, idziemy na jednego. A teraz idziemy wódkę pić do dna.
Czekaj, zobaczę tego twojego live'a.
To... O, poczekaj chwilę. Weź Pacio napisz ta... Dobra, czekaj, ja napiszę. Jak to było? Czekaj, tu YouTube.
A.
O, Uncharted cztery, dobijamy czterdzieści subskrypcji.
Yy...
Ja idę do toalety.
Dobra. Chwila. Muszę tylko znaleźć.
Ale ten ninja to jest kaleka w angielskim.
Tak jak ja.
No. Family friendly.
<laughs> Yy...
To nie jest prawdziwy ninja. Jak ty się dajesz nawet, to ja nie wiem.
Ale ja się nie dałem nabrać. Chyba mam taki. Chyba że grasz na P S-ie, no to podaj z P S-a nick. Nie, ja miałem podać. Ej, ja jak zmienię grę, to mi nie wywali streama? No serio? Czekaj, ninja, zaraz wracam. Zaraz będę.